Dzisiaj będę prankować mojego kolegę, który siedzi w tamtym miejscu super straszną postacią, ponieważ teraz zamienimy się w coś takiego. Ale ja jestem teraz strasznym potworem, a mój kolega wyszedł w nocy na jakąś przekąskę.
Czekam sobie na kawusie. Jest trochę późno, nie ma tutaj nikogo, no ale dobra.
O tak, to jest idealny moment, żeby teraz wysłać Luczkowi snapa, że tutaj siedzi, tylko na początku siebie nie pokazujmy, tylko po prostu zróbmy mu zdjęcie i napiszmy: widzę cię, co tam u ciebie, <laughs> ha ha ha, niech to będzie taki dziwny snap, nie wie Luczek, kto to wysyła, a jest dosyć późno.
Dostałem tutaj jakiś telefon, co to? Ktoś mi wysłał zdjęcie, czekaj, muszę to zobaczyć. Czemu tutaj jest widzę cię, co tam u ciebie? Przecież tutaj nikogo nie ma, czekaj, skąd było to zdjęcie? Chyba gdzieś stąd.
Luczek chyba teraz szuka miejsca, gdzie było zrobione zdjęcie, dlatego my ukryjmy się troszeczkę dalej i patrzcie, on tam daleko jest i chyba zaraz znajdzie moją starą kryjówkę.
O nie, dobra, te zdjęcie było w tą stronę, czekaj, muszę zobaczyć, kto to jest. Mam pistolet na wodę, siemaneczko, pokaż się. E, nie ma tutaj nikogo, chyba mi się przewidziało albo i nie. Może wyślę snapa z napisem przyjdź do mnie i pogadajmy, co nie? Bo on tak dziwnie się na mnie patrzył. Dobra, wysyłam, mam nadzieję, że to jest jakaś normalna osoba, tylko nie wiem, czemu ona poszła się ukryć.
Luczek zaczyna się powoli bać i ja mam teraz genialny pomysł, jak możemy go jeszcze bardziej przestraszyć. Zrobimy mu drugie zdjęcie, ale tym razem od tyłu, dokładnie. On sobie czeka na kawusie, a my w takim razie przejdziemy tutaj na drugą stronę i patrzcie, co on robi. Zjada sobie smaczną pizzę. W takim razie my tutaj staniemy, wyciągniemy nasz telefon i uwaga, zrobimy mu zdjęcie z napisem: ale smaczna pizza, dasz mi kawałek? I wyślemy to szybciutko do Luczka i oczywiście musimy uciekać z tego miejsca, bo zaraz obróci się za siebie.
Dostałem znowu jakieś zdjęcie. O, o, czemu tutaj piszę, czy smakuje mi ta pizza i czy dam kawałek? Halo, czy tutaj ktoś jest? Ja widziałem, że wysłałeś mi zdjęcie, jesteś gdzieś tutaj blisko.
Muhaha, o tak, widzicie to, Luczek jest bardzo przestraszony, on idzie nawet na plażę, ale nikogo nie zauważy, bo ja jestem tutaj za budynkiem, ukrywamy się cały czas. Jeju, Luczek jest bardzo zaniepokojony, nigdy go wcześniej takiego nie widziałem.
Dobra, jeżeli chcesz mi robić zdjęcia z ukrycia, to to jest głupie. Chodź lepiej zjemy sobie coś razem, mam pyszne jedzonko i pizzę.
Ja nic takiego nie zrobię, ponieważ teraz chcę go przestraszyć. Zrobimy mu teraz ostatnie zdjęcie w tym oto miejscu i to będzie naprawdę straszna rzecz. Napiszemy mu tutaj: idę po ciebie, ha ha ha, o tak. Ej, dobra, to jest bardzo straszne, jeju, aż współczuję Luczkowi, że go prankuję, ale muszę to zrobić.
O nie, znowu dostałem jakiegoś snapa. Idę po ciebie, ha, ha, ha. Jak to idzie po mnie? Nie no, nie chcę tutaj dłużej być. Sorry, nie, nie jem już tej pizzy, uciekam do hotelu mojego.
Ja nie mogę, patrzcie na to, Luczek ucieka i zostawił tutaj pizzę. O tak, mogę sobie zjeść, ale zaraz mam tutaj prankować Luczka, a nie jeść pizzę. Szybko, zanim zobaczcie, jak zwiewa. No nie mogę, nigdy go nie widziałem takiego przestraszonego.
Dobra, wysłałem szybko snapa, uciekam do hotelu, tam będzie bezpiecznie.
Patrzcie, co Luczek wysłał! Zostaw mnie, wariacie! I powiedział, że w tym oto hotelu będzie bezpieczny. No to się zdziwi, ponieważ my w tej chwili zrobimy zdjęcie tego oto hotelu. I napiszemy, wiem gdzie mieszkasz. <laughs> Ha, ha, ha. Wysyłamy tego strasznego snapa do Luczka i nie mogę, idziemy tuż za nim, bo widziałem, że on próbuje się tutaj ukryć. <laughs> Hehe, nie ukryje się. My wiemy, że on gdzieś tutaj jest i patrzcie, pewnie poszedł tą windą na któreś piętro, tylko o, o, ile tutaj jest pięter, ja nie mogę. Dobra, chwila, może kliknę w to czwarte. Luczek wysłał mi właśnie snapa, zostaw mnie proszę. Jak ty wyglądasz w ogóle? Ojeju, i co to jest za dziwne zdjęcie? Ale patrzcie, tutaj mieszka Luczek, widzę jego ikonkę. Otwórzmy w takim razie drzwi i będziemy musieli go pokonać. Jeju, to jest jego apartament, tylko gdzie on jest? Musimy być ostrożni. O, widzę go, jest tam!
Nie wiem, czy ta osoba mnie śledzi, co jest jakieś powalone, dlaczego ona wchodziła do hotelu.
Zobaczcie, ale się Luczek teraz boi. Dobra, to w takim razie szybciutko strzelimy za nim snapa, o coś takiego. I napiszemy do niego, jestem u ciebie, wygodnie tu masz. <laughs> Haha, wyślemy mu szybko tego Snapchata i będziemy musieli się gdzieś ukryć.
Dostałem snapa i uwaga, znowu od tej osoby. Jestem u ciebie, wygodnie tu masz. Czy ona jest w moim domu?
Luczek się zorientował, czy on mnie teraz będzie próbować szukać, no nie gadaj.
To pewnie mi się wydawało. Zasłonię całe moje rolety tak, żeby ta osoba nie widziała, co jest w środku mojego domu.
Patrzcie, co on robi! No nie no, czy naprawdę Luczek myśli, że tak się zabezpieczy? Nie ma szans, ja tu cały czas jestem i go obserwuję.
Muszę zamknąć drzwi wejściowe, żeby ta osoba nie weszła. Dobra, wchodzę i chwileczkę, chyba coś widziałem, ale nie wiem.
O, o, Luczek prawie mnie znalazł! On chce zamknąć drzwi, na pewno go teraz zobaczymy, jak będzie przechodzić.
Dobra, muszę szybko to zamknąć, nie wiem, gdzie ta osoba jest. Dobra, zamykam na klucz, teraz już nikt nie wejdzie ani nie wyjdzie, <laughs> hehehe.
Ojeju, Luczek nie wie, że ja jestem w środku. Patrzcie, jak nam się udało. Prawie by nam zamknął drzwi przed nosem, ale my jesteśmy tutaj w środku.
Dobra, czas się chyba położyć, to jest jakiś zły sen, zasłaniam wszystkie żaluzje i nawet zamykam drzwi od kibelka. Tak jest, dobra, kładę się w tym momencie spać.
Otwórzmy te drzwi od kibla, Luczek sobie tutaj smacznie śpi. <laughs> Ha, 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 wiecie co? Teraz w takim razie wyślimy mu najmocniejszego snapa. Połóżmy się w takim razie z nim do łóżeczka. I dobra, teraz się mu pokażemy. Zrobimy mu zdjęcie właśnie w tym miejscu. I patrzcie, widać moją twarz i widać twarz Luczka. <laughs> Napiszmy, fajne masz tutaj łóżko. Mogę spać z tobą? <laughs> Ha, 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 patrzcie na to. Ojeju, dobra, szybko wysyłamy ostatniego snapa i będziemy musieli stąd uciec.
Chwilę, dostałem znowu coś na moją komórkę. O nie, to jest zbyt straszne, co tutaj się dzieje. Nie no, to miejsce jest jakieś nawiedzone, czemu akurat w tym hotelu to się zdarzyło? Dobra, muszę stąd uciec szybko.
Ja nie mogę, patrzcie, co Luczek robi, a mnie nie widać. Ja jestem tutaj przy lodówce i on tutaj ucieka. O, o, widzą, no nie mogę, tak go przestraszyliśmy, że aż uciekł normalnie z hotelu.
No nie, dobra, muszę wysłać jednego snapa. Mam nadzieję, że ta osoba mnie zostawi.
Co? Luczek wysyła kolejnego snapa. O co mu chodzi? Już nie wrócę do hotelu, zostaw mnie, wyprowadzam się. <laughs> Haha, udało mi się wystraszyć Luczka i już nigdy tutaj nie wróci. Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, ale wiecie, to jest oczywiście żart.
Nie chcę tutaj już tutaj być, uciekam autem!
Ja nie mogę, patrzcie, Luczek zwiewa, dobra, szybko musimy go gonić. Ja też sobie wezmę jakieś super czarne auto, na przykład takie, wow, ale ono jest potężne. I szybko śledźmy Luczka, zanim nam ucieknie. On sobie jedzie tym niebieskim autem, całkiem spoko sprawa, zobaczymy, gdzie on teraz pójdzie.
Dobra, czerwone światła, muszę się zatrzymać, bo inaczej policja mnie złapie.
Luczek się zatrzymał, to może w takim razie my podjedziemy tutaj autkiem i zrobimy kolejnego snapa obok niego. O tak, w tym oto miejscu z moją twarzą i twarzą Luczka. Gdzie ty uciekasz? Napiszemy mu tak i jeju, teraz to wysyłamy. O, o, ale Luczek się wkurzy, a żeby nie zobaczył, kto to do niego wysłał, szybko ucieknijmy w drugą stronę autem.
Znowu dostałem jakąś wiadomość. Chwilę, gdzie ty uciekasz? Co to było za zdjęcie? Czy to było te auto? O nie, ta osoba jest chyba w tamtym aucie. Dobra, zwiewam!
Ja nie mogę, on ucieka i bardzo dobrze, a my go w takim razie cały czas będziemy gonić, bo jestem bardzo ciekawy, co on teraz zrobi. Luczek jest na skraju wytrzymałości. Zaraz naprawdę wyjdzie z gry taki przestraszony, że ja nie mogę. I tu jest jego domek, o, taki normalny. Podjedźmy może sobie tutaj koło tego domku, ukryjmy to auto tak, żeby go nie widział i teraz wysyłamy kolejnego snapa, ale tym razem niech będzie taki mega groźny. Zobaczcie, wysyłamy to razem z twarzą. Napiszemy nie uciekniesz, bo dowiedzieliśmy się, gdzie mieszka Luczek. Wysyłamy kolejnego snapa i będziemy musieli wejść do jego domku. On sobie tutaj ogląda telewizję, myśli, że nic mu nie grozi, ale spokojnie, zaraz go poprankujemy.
Znowu dostałem zdjęcie, no ja nie wierzę, czekaj, co to jest? Nie uciekniesz i przed moim domkiem, no nie! Dobra, muszę się ubezpieczyć, tylko jak to zrobić? Mam pomysł, wezmę taką spluwę!
O nie, co to jest? Widzicie to? Luczek wziął prawdziwą broń. On już naprawdę przesadza. Wiecie, że może mi teraz nawet zrobić krzywdę, a to jest tylko prank. Otwórzmy może w takim razie drzwi do garażu. W ten oto sposób wejdziemy do jego domu tyłem. Może właśnie tą stroną. Nie widzę nigdzie tutaj Luczka, ale to dobrze. W takim razie pójdziemy tutaj do kuchni i wiecie co? Zrobimy szybciutko snapa, że weszliśmy do jego domu i gotujemy sobie jakiś obiad. No Napiszmy taki tekst, dlaczego mnie nie zaprosił na obiadek. I uwaga, wysyłamy to i szybko muszę się gdzieś ukryć. Może w jakiejś szafie, albo o nie, tu jest Luczek. Dobra, udajemy, że jesteśmy tym ubraniem.
Nie zaprosiłeś mnie na obiad? Czy on jest w moim domu i czemu garaż jest otwarty? Co to ma być?
Luczek się zorientował. Jeju, dobra, to już jest koniec. Naprawdę, on się zaraz popłacze.
Dobra, zamykam wszystkie drzwi i mam tego gdzieś. Dobra, idę zobaczyć, czy nie ma go przypadkiem w kuchni.
Patrzcie, nawet nie zauważył, że ja tutaj jestem. No nie mogę, w takim razie szybko pójdźmy jeszcze na basen. Pokażemy mu, że mnie nie zamknie. Ja jestem tutaj wszędzie. I wyślę mu snapa prosto z basenu, jak się tutaj bawimy. Zaproszę go do popływania razem w basenie. Ej, ciekawe co na to odpowie. Ja cię kręcę i szybko ukrywamy się. Może gdzieś tutaj, w tym miejscu. O tak, teraz mnie nie będzie widział.
Jak to pobawić się w basenie? Dlaczego on jest na dworze, na moim podwórku? Ty głupi potworze, ja nie chcę z tobą rozmawiać, słyszysz mnie? To jest nielegalne, co robisz.
No wiem, że to jest nielegalne, ale nie mogę przestać. Luczek się robi coraz bardziej przerażony. Dlatego wysyłamy jeszcze jednego snapa, że to będzie twój ostatni dzień. Czyli w takim razie to jest bardzo, ale to bardzo straszny snap.
Ta osoba jest w tą stronę. Chodź ze mną pogadać, ty straszny gościu. Czemu ty jesteś taki zły?
O nie, szybko, dobra, muszę stąd uciekać. Luczek się chyba zaraz zorientuje, że to jestem ja, a wtedy nie będzie zbyt dobrze.
Stój, mam broń, widzę cię, ty czarna postacio!
O nie, widzicie to? Dobra, szybko, może uda mi się uciec, ale zaraz ja mogę otworzyć te drzwi. O nie, Luczek jest tuż za mną.
Stój, nie odwracaj się.
Nie bój się, Luczek, ja jestem twoim przyjacielem. Widzisz, jak wyglądam? Cały czas wysyłałem ci snapy.
Wiesz co, ty wyglądasz trochę dziwnie i nawet wchodziłeś do mojego domku i mnie śledziłeś na pizzy. Dobra, wiesz co, ja chyba nie chcę z tobą jednak rozmawiać.
Co ty mówisz, Luczek? A ja się chciałem z tobą przywitać i dlatego mam taki młotek. Chodź tutaj!
Co ty robisz? Nie, dobra, zamykam te drzwi, szybko!
Nie zamkniesz ich, bo ja je cały czas otwieram. Co ty robisz? Chodź tutaj, idę za tobą. Nie uciekniesz mi, zaraz cię złapię.
O ja, dobra, muszę się schować w kibelku, pójdę się kąpać, nie wchodź tutaj!
Jeju, Luczek zaraz wyjdzie. No nie wierzę, on jest tutaj zamknięty, ale chyba zamknął drzwi.
Nie możesz wchodzić do kibelka, kibelek to jest miejsce, gdzie nie wolno podglądać.
No co on mówi? Dobra, wyślemy teraz snapa, że zaraz rozwalimy te drzwi i lepiej, żeby Luczek stąd wyszedł, bo to będzie jego koniec.
Nie, proszę, nie rób tego, nie rozwalaj tych drzwi!
O tak, otwieramy tu i patrzcie, jesteśmy tutaj razem z Luczkiem, a on się kąpie, nie ma gdzie uciec.
Czemu ty, potworze, tutaj przyszedłeś? Proszę, nie rób mi nic! Ja już nigdy nie zagram w Robloxa, przysięgam, tylko nie rób mi krzywdy!
Naprawdę jesteś taki pewien? No dobra, chyba ci odpuszczę. Ale Luczek, tak naprawdę to ja jestem ja, Pimpek, twój kolega i cię prankowałem cały czas.
To Pimpek, to byłeś ty, chodź tutaj!
Nie, on chce mnie rozwalić, uciekam!